Pierwsza konferencja odbywająca się w Jastrzębiu-Zdroju dotycząca współpracy miast partnerskich to okazja do wymiany doświadczeń, do szukania najlepszych rozwiązań dla tego, jak optymalizować strategię rozwoju w czasach, gdy przemysł przeżywa trudności.
Na konferencji spotkaliśmy się w gronie samorządowców, przedsiębiorców, instytucji otoczenia biznesu. Cała impreza toczy się pod patronatem pana premiera Jerzego Buzka. Celem tej konferencji jest to, żeby spotkać się i zawczasu um, przeciwdziałać procesom reindustrializacji.
Reindustrializacja europejskich miast. Dwa panele dyskusyjne podzielone jak gdyby na dwa spojrzenia. Dwa spojrzenia, jedno globalne, czyli pytanie zasadnicze, jak zreindustrializować europejskie miasta? Niezwykle trudne i ciekawe pytanie.
W wyniku tego wyprowadzania przemysłu z Europy doszło do sytuacji, że zaczęły dominować usługi. Wspomniał o tym pan profesor.
Wszędzie tam, gdzie istniał przemysł, zostają w sytuacji przemian, transformacji, no bardzo często tereny, które są albo zdegradowane, albo porzucone. I to są grunty, które są fantastycznie, po pierwsze, uzbrojone, jeżeli chodzi o dostęp do łączności i do, do mediów, a równocześnie jest no, fantastyczny społeczny klimat ku temu, żeby tam powstało coś nowego.
No Jastrzębie-Zdrój jest takim specyficznym miastem, w którym panuje monokultura przemysłowa, czyli górnictwo. Od wielu, wielu lat to była jedyna gałąź przemysłu, która się tutaj rozwijała. Pokłady węgla nie będą wieczne. Przed nami jeszcze dziesiątki lat, około pięćdziesięciu lat, będziemy mogli z tego korzystać, natomiast my musimy myśleć o przyszłości.
W sposób ewolucyjny rozszerzanie, czyli dywersyfikacja działalności gospodarczej na tym terenie jest ze wszechmiar wskazana. Można powiedzieć tak, gdybyśmy mieli dla tych ludzi, którzy pracują w kopalniach obecnie, alternatywne miejsca pracy, nie byłoby problemu, bo byśmy ich przesunęli na jakiś czas w te obszary działalności gospodarczej, które pozwoliłyby im przetrwać.
I co świetnie pan prezes Donocik podkreślił, no zanim będzie za późno rozmawiać w mieście, w którym się dobrze dzieje, o tym, co będzie, kiedy no, skończą się zasoby, na których to dobre dzianie się jest oparte.
Prelegenci szukali odpowiedzi na to, jak po historii kilku dekad outsourcowania produkcji Europa wraca do myślenia o, o produkcji jako bardzo ważnym czynniku kształtującym siłę gospodarki.
Są tacy ekonomiści, którzy twierdzą, że świat wkracza w fazę trzeciej rewolucji przemysłowej, opartej na now- nowych technologiach. Niektórzy nazywają to technologiami przełomu.
To nie jest coś, co może od razu zastąpić, ale też już w chwili obecnej ten tradycyjny przemysł, już w chwili obecnej mówi się nawet o tym, że jednak powstaje coś takiego jak Polska Krzemowa Dolina, czyli te, te miasta położone wzdłuż autostrady mniej więcej, czy w bliskiej odległości autostrady A cztery między Wrocławiem a Krakowem.
Jeśli chcemy, żeby ta reindustrializacja była poważnym przedsięwzięciem długofalowym na dużą skalę, to musi, muszą te inicjatywy lokalne i prywatne być wsparte przez państwo, które ma określoną politykę i dysponuje narzędziami takimi, które mali pojedynczy przedsiębiorcy nie posiadają.
W drugim panelu rozmawialiśmy natomiast już o tej skali lokalnej, czyli o tym, co samorząd, co może się wydarzyć z poziomu lokalnego, w jaki sposób to miasta, pojedyncze gminy mogą występować do inwestorów, do firm, do podmiotów, które byłyby potencjalnie zainteresowane inwestycjami.
Przemysł się zmienia i trzeba podążać za zmianą, być przygotowanym na zmianę i być do niej nastawionym optymistycznie.
Kiedyś miałem taką, jako burmistrz, opozycję, w której zarzucano mi, że sprzedaję ojczystą ziemię Coca-Coli. No i na argument taki, że fabryki nie zabiorą na plecy, jej stąd nie wyniosą, oni już nie mieli kontrargumentu.
Nie sposób było uniknąć kwestii partnerstwa publiczno-prywatnego, która nadal pozostaje bardzo kontrowersyjnym tematem w Polsce i pokazuje, że jakby nie mamy również szeroko rozwiniętej kultury występowania w sposób proaktywny do inwestorów.
I jeżeli samorządowcy dziś ciągle będą uciekali od tego, że absolutnie nie będą chcieli współpracować z przedsiębiorcami, to w tych miejscach będziemy mówili o tym, że nie ma rozwoju, raczej jest regres, że coś się będzie kurczyło i zmieniało w tą złą stronę.
Bazując na własnych doświadczeniach edukacyjnych, zgadzam się całkowicie z tym stwierdzeniem, że w pierwszej kolejności pierwszy krok nie przeszkadzać. Młodzi ludzie, zwłaszcza młodzi ludzie, mają tyle pomysłów, które potrafią wykorzystać we właściwy sposób, jeśli my, dorośli z doświadczeniem bądź z innej branży i jednocześnie samorząd, nie będziemy w tym przeszkadzać.
Podstawą jest dialog i dyskusja z inwestorem i to, czego samorządy myślę, że się muszą uczyć, to jest elastyczność. Trzeba mieć jak najszerszy wachlarz e, możliwych rozwiązań po to, żeby, żeby wyciągnąć coś, co tego inwestora będzie przekonywało.
Chcemy wymieniać doświadczenia i znajdywać najlepsze sposoby na planowanie rozwoju, na nowoczesne, efektywne strategie w miastach przemysłowych. Ta sieć miast partnerskich, miast przemysłowych, którą budujemy, to jest do tego doskonała okazja.